trzydzieści dziewięć Mikołaj Jagiełło. I F C Słomniki Warriors jest Kamil Kościński, kierownikiem drużyny Kamil Cichy.
Piwowarski, kapitalne zagranie, nie ma jednak bramki, trzy stracone. Kolejny przechwyt drużyny z Małopolski, nadal raz gracz futsalu Leszno, odpowiedź Słomni. Piłka nadal w posiadaniu ekipy z Wielkopolski, czy będzie pierwsza bramka? Tak jest! Doskonałe zagranie Michała Kołodziejka. Nie było faulu, gramy dalej! Kłoś... Kołodziejek broni Piotr. Granie na lewą stronę, okazja na bramkę wyrównującą. Zarko, trzydzieści sekund pierwszej połowy przed nami. Maciej Piwowarski czeka na piłkę. Adam Tarko, a tymczasem Piwowarski wyrównuje. Robi nam się bardzo ciekawie, w... więc do pojedynku Gwiazdy Ruda Śląska z Red Dragons Pniewy, natomiast z Leszna Oliwier Schimber. Jeszcze raz Schimber! Problemy z ekipą z Małopolski, która rusza po bramkę na dwa do jednego. Małek! Szymon Małek i mamy sporą niespodziankę. Świetnie Warriors w obronie, kontra na trzy do jednego. Oskar Nowak broni Anders. Graczem Warriors. Został jednak zablokowany, tak samo jak Rybarczyk. Dobitka, gol! Mamy ponownie remis. Po raz drugi do siatki trafia Marcin. Niespełna trzy minuty do końca, nie ma bramki na Oskar Nowak jednak nie wybrał inaczej. Rzut wolny dla futsalu Leszno. Jakub Machowski, Oliwier Schimber w polu karnym, Rybarczyk i gol! A więc rzutem na taśmę Futsal Leszno zapewnia sobie prowadzenie trzy do dwóch. Oskar Nowak, Piwowarski, Piwowarski! Gracze futsalu Leszno, którzy tym samym przypieczętowują awans do jednej czwartej finału. Nie był to najlepszy występ drużyny z Leszna, ale najważniejszy jest końcowy wynik, który brzmi trzy do dwóch po bramce w ostatniej minucie. Ogromne brawa dla ekipy z Małopolski, która